Wtedy ukaże nam się finalna kwota. Teraz tak, co do szczegółów. Jest to wersja nadwoziowa S-Line, S-Line Plus, jest zarówno zewnętrzny i wewnętrzny oraz zawieszenie, układ hamulcowy jest w wersji S-Line. Do tego mamy piękne full LEDowe reflektory. To są reflektory już, które automatycznie zmieniają światła w długie, w krótkie. One są bezobsługowe, już służą do autonomicznej jazdy. Mamy piękny zderzak tu od wersji S-Line. On ma tu takie, nie dość, że jest czarny zderzak, to jeszcze ma tutaj czarne lakierowane takie wstawki, bardzo ładnie to wygląda. Mamy chyba jeden z najładniejszych grilli, jakie widziałem w Audi, czyli plaster miodu. W ogóle to auto do nas przyjechało bez ramek i bez ramek w ogóle ten grill wyglądał dopiero przekozacko. Natomiast to już jest ramka, będzie tablica rejestracyjna, więc no wiadomo, tak żeby było wszystko zgodnie z literą prawa. Też wygląda ten grill znakomicie. Mamy tutaj oczywiście czarny znaczek, mamy tutaj pod spodem czujnik front assist i radar od aktywnego tempomatu, bo auto jest wyposażone w pełen pakiet systemów asystujących. Mamy aktywny tempomat, mamy BLIS, mamy line assist, mamy tutaj pełen pakiet, mamy front assist, czyli mamy pełen pakiet systemów asystujących w pojeździe. To, co już na początku wspomniałem, prawie nowe opony. Tak, prawie nowe opony, 19-calowe felgi, Audi Sporty z takim tutaj oto napisem Audi Sport, więc co ważne, oczywiście wszędzie emblematy S-Line, listwy wokół szyb są w kolorze czarnym i mamy szklany panoramiczny dach. Ja może go zaraz otworzę, to też Państwu zaprezentuję. Nie wiem, czy ja go teraz otworzę, czy muszę dać mu... Tak, ja muszę dać mu zapłon. Momencik, damy mu zapłon i Państwu zaprezentuję, jak wygląda tutaj.
Zmuszają szczury do migracji w poszukiwaniu nowych kryjówek.
Tutaj sobie naciskamy przycisk i dach nam się fajnie otwiera. O, fajny, szklany, panoramiczny dach, super to wygląda, zwłaszcza jak się go otworzy, to na lato w sam raz. Do tego mamy pływające kieruneczki z tyłu, później włączę, to Państwu pokażę. No i mamy ten zderzak z tyłu z dyfuzorem od wersji S-Line. To też proszę zwrócić uwagę, jak ten tył w ogóle inaczej wygląda, czarny znaczek. I to jest właśnie w tym Audi najfajniejsze, te czarne emblematy, super to wygląda. Oczywiście Quattro 4x4, żebyśmy wiedzieli, że tutaj zimą ze świateł też można ruszyć. No i ten zderzak z tym dyfuzorem z tyłu, no wygląda wręcz genialnie. I te czarne wstawki, bardzo fajnie to się prezentuje. Mamy tak, elektryczną klapę bagażnika. Z tyłu bagażnik oczywiście w idealnym stanie, tutaj nie ma prawa nic się do niczego przyczepić. Zamykamy sobie na przycisk.
I tak się mniej więcej to prezentuje. O, fajnie z tej perspektywy widać z tym szklanym dachem. A zaproszę Państwa do środka, bo środek też ma genialnie skonfigurowany. Naprawdę bardzo nam się podoba ta Q3 tutaj, jak ją przygotowywaliśmy do sprzedaży. Przepiękny samochód. Co fajnego, mamy tutaj boczki, przyciszymy sobie radyjko. Dobra. Mamy tutaj boczki, tutaj przeszycie skórą i to wszystko jest przeszyte czerwoną nicią. Mamy oczywiście system BLIS w lusterkach, zaraz Państwu pokażę, jak robi test. Mamy fotele od wersji S-Line i to są fotele, proszę bardzo, z alkantarą. Auto ma 120 tysięcy przebiegu, tutaj po prostu zużycia żadnego nie ma. I to jest też wszystko fajne, że te fotele to jest tak skóra przeszyta czerwoną nicią połączona z alkantarą. Wygląda to wręcz genialnie. Mamy oczywiście progi od wersji S-Line, podświetlane w nocy. No i siadamy do środka. I to, co Państwu mówiłem, ten system BLIS. O, system BLIS robi test. Auto odpalamy. Zamkniemy sobie szyberdaszek, żeby nam tutaj trochę jeszcze nas pochłodziło, bo na dworzu jest gorąco. No i mamy ten najnowszy Virtual, ten, o którym Państwu wspominałem, z tą najnowszą szatą graficzną. Już ma fajne tutaj, troszeczkę pozmieniane są tutaj te obwolutki wokół tych zegarów. No i możemy sobie tutaj wszystko, na przykład możemy ustawić sobie dużą mapę. Jeżeli chcemy, mamy tutaj pakiet systemów asystujących, ustalamy odległość od poprzedzającego nas pojazdu. Jeszcze coś miałem zobaczyć. Dobra, a bo hamulec jest, dobra, nie chcemy tego, a dobra, my tego nie chcemy. Nie wiem, co ja chciałem do końca włączyć. Może tak. Dobra, nie wiem, co ja chciałem włączyć, może, a bo to pomyliłem auta, to nie w tym aucie, chciałem tak w takim pokazać wszystkie systemy, jakie są bezpieczeństwa, ale pokażemy je jak najbardziej tutaj. Momencik, dobra. I teraz tak, mamy system multimedialny, bo troszeczkę się zagubiłem. Mamy kamerkę cofania, czujniki przód, tył, mamy przepiękny tutaj dekor, oczywiście napęd quattro, fotel pasażera, wszystko jest po prostu indukcyjna ładowarka telefonu, czyli sobie mamy oczywiście skrzynia DSG, indukcyjna ładowarka telefonu, tutaj wyłączenie systemu start-stop, więc wszystko jest tak, jak powinno być. A co do tych systemów, co ja Państwu mówiłem, to właśnie o, mamy tutaj, czyli mamy ostrzeganie o prędkości, adaptacyjny asystent jazdy, Audi Presence, ostrzeżenie o zmianie pasa ruchu, wszystkie systemy bezpieczeństwa, jakie tylko być powinny. Mamy oczywiście Drive Select, czyli możemy sobie zmieniać tryby jazdy, ustawiamy sobie indywidual, jaki tam sobie wtedy chcemy tryb samochodu, tak sobie ustawiamy, żeby tam zawieszenie, skrzynia pracowały tak, jak nam się podoba. No i co najważniejsze, przede wszystkim stan samochodu jest Absolutnie perfekcyjny. Tutaj zarówno z zewnątrz, jak i w środku naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Dobra, ja może już troszkę za długo przynudzam. A jeszcze mamy zrobić pomiar lakieru z tyłu. 100% nikt nie siedział. To jest tył po prostu w samochodzie nieużywanym, więc kupując Państwo od nas samochód, macie Państwo auto z nieużywaną na pewno tylną kanapą. Tak wygląda jeszcze rzut oka na kokpit. No super, w Audi jest wszystko naprawdę z porządnego materiału zrobione, tu nic nie trzeszczy. Fajna jest ta alkantarka, ta skórka, ta kierownica, oczywiście od wersji S-Line, obszyta czerwoną nicią, z taką perforacją, ją się genialnie trzyma w dłoni. Wszystko jest tak, jak powinno być. Także Państwo widzą, jak fajnie jest to wyposażony samochód, a teraz to, co obiecałem, na koniec zrobię pomiar grubości lakieru, tak żeby każdy mógł sobie tutaj to potwierdzić, że absolutnie mam bezwypadkowy pojazd i można do nas jechać 400, 500 km czy 1500, na nas to nie robi wrażenia. Wiemy, co sprzedajemy i absolutnie samochód jest w takim stanie, jakim go prezentujemy na zdjęciach, na filmie. Tu lakier mamy po prostu, a tu jest szkło. Tu lakier mamy wręcz wzorowy, bo mamy w granicach 100-110 mikronów, więc tu na pewno Państwo widzą. Jako firma już z dosyć wieloletnim stażem specjalizujemy się w imporcie aut klasy premium i staramy się przede wszystkim, żeby to były auta bezwypadkowe z małym przebiegiem i dobrym wyposażeniem. To jest nasze takie abecadło handlarskie, które stosujemy. Jest to dla nas główny priorytet, dlatego tych aut nie jest tak dużo, jest bardzo ciężko taki samochód dzisiaj nabyć. Jakby nastał moment taki, że trochę łatwiej jest auto sprzedać niż auto kupić, ponieważ no, dzisiaj na fajne Audi to momentalnie znajduje się klient, czasem klient czeka, aż takie Audi do nas trafi, a niestety, żeby kupić, to już jest dramat. Dużo aut jest, jak już jest fajny przebieg czy coś, to się okazuje, że była jakaś szkoda i ona dyskwalifikuje pojazd i my wtedy do takiej licytacji nie przystępujemy. A do tego jeszcze musi być auto, już teraz powiem tak, no nie do atrakcyjne, dzisiaj nie ma szans na auto atrakcyjne cenowo, ale w miarę przystępne cenowo, żeby nie było zbyt drogie. My też oczywiście musimy zapłacić wszystkie podatki i jeszcze na tym coś jak najbardziej zarobić, więc charytatywnie tego nie robimy, prawda? Więc nie ma co tu się oszukiwać. A niestety podaż tych samochodów jest bardzo... Nie wiem, czy tu coś widać? Chyba widać. Podaż tych samochodów jest bardzo niska. Dzisiaj dostępność samochodów jest po prostu znikoma. Wywołane to jest tym, że gdzieś jest jakieś osłabienie gospodarki. Ci Niemcy też przedłużają sobie te leasingi, dojeżdżają bardziej te samochody, przedłużają te wynajmy długoterminowe. Zamiast pchać się w nowe koszta, po prostu sobie zostają przy starych kosztach, jakby nie zwiększają ich.
I gdzieś te auta jeszcze bardziej eksploatują i z taką łatwością ich się nie pozbywają, jak pozbywali się jeszcze parę lat temu. Dlatego też ta podaż jest taka mała. My mamy też samochody z rynku polskiego i też dostępność jest naprawdę mała, niska. Kupić auto dzisiaj jest bardzo trudno, więc jeżeli już się trafi taki egzemplarz, a ten jest w znakomitym stanie, to Państwu gwarantuję, to serdecznie zapraszam do zakupu i dziękuję za poświęcony czas.